Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie. Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Marcel Kiełtyka, Demagog. Cześć.
Cześć, witam wszystkich.
Pozwolę sobie z poufalek, bo współpracujemy z Demagogiem już od dobrych kilku miesięcy. Spotykamy się, no bo okazuje się, że od lat od, narzekamy na media społecznościowe i to, że media społecznościowe są tak kiepskie, to wasza wina.
No tak uważa Mark Zuckerberg. My się z tym oczywiście y, totalnie nie zgadzamy i y, jesteśmy zaskoczeni tak naprawdę tą opinią i szczerze mówiąc rozczarowani, bo trzeba powiedzieć, że my jako Demagog, jako fact-checkerzy w Demagogu, my akurat spra- współpracow- współpracujemy z Metą od dwa tysiące dziewiętnastego roku. No i do tej pory ta współpraca wyglądała mm, dosyć dobrze. Sama Meta chwaliła program niezależnej weryfikacji informacji, przytaczała konkretne dane, o których, o których też możemy sobie pewnie za chwilę powiedzieć, które świadczyły o skuteczności tego fact-checkingu, który odbywał się na platformach społecznościowych Mety i e, myślę jasno argumentował potrzebę tego fact-checkingu, e, ponieważ tej dezinformacji w mediach społecznościowych, fake newsów, e, treści wprowadzających w błąd, manipulacji, e, no jest ogrom, jest coraz więcej tak naprawdę. E, więc ta decyzja, e, ta opinia na temat fact-checkerów, e, którą niedawno wygro-, wygłosił dyrektor generalny Mety, no była dla nas też po prostu, e, smutna, rozczarowująca, e, ale przede wszystkim nieprawdziwa.
Mhm. Czy to, że... Albo inaczej, zacznijmy może od, od tego, co wy z Metą robicie właśnie jako fact-checkerzy.
Mhm.
Mark Zuckerberg zapowiada, że zastąpi ten obecny system fact-checkingu notatkami, uwagami społeczności, chyba tak powinniśmy to po polsku nazwać, czymś, co funkcjonuje już na Xie.
Tak.
Czym to się różni od, od fact-checkingu i jak wyglądała wasza współpraca z Facebookiem?
E, to znaczy my nadal współpracujemy z Facebookiem, bo też trzeba zaznaczyć, że ta decyzja na razie dotyczy Stanów Zjednoczonych.
Mhm.
Mówię na razie, bo no nie wiadomo, jak to się potoczy dalej. Póki co nie mamy żadnych oficjalnych informacji, że w Europie czy na innych kontynentach ten program ma być zamykany, ale no, możemy podejrzewać, że jest to pewnego rodzaju być może test nowego rozwiązania. Często Meta robi to w taki sposób, że najpierw testuje nowe rozwiązania na poszczególnych rynkach, na przykład właśnie w Stanach Zjednoczonych, a później, jeżeli one się sprawdzają, no to wdraża je na przykład globalnie.
Ale jeszcze zanim przejdę do, do tego, co na czym w ogóle tak dokładnie polega ten program niezależnej weryfikacji informacji, to ja bym chciał dodać, że i podkreślić to, że decyzja, którą podjął C E O Mety, w naszym przekonaniu jest decyzją polityczną, jest decyzją, która została podjęta pod wpływem mocnej presji politycznej.
Mhm.
No i myślę tutaj po prostu o zmianie administracji w Stanach Zjednoczonych, czyli dojściu do władzy Donalda Trumpa, bo do tej pory nic nie wskazywało na to, że Meta będzie chciała ten program zamykać. Natomiast na czym w ogóle ten program polega? Program polega na tym, że Meta, zatrudniając niezależnych fact-checkerów, takich jak na przykład Stowarzyszenie Demagog, posiłkuje się wiedzą i doświadczeniem takich organizacji fact-checkingowych, które walczą z dezinformacją, po to, aby skutecznie przeciwdziałać dezinformacji, która pojawia się właśnie w platformach społecznościowych Mety, czyli głównie jest to Instagram i, i Facebook, ale nie tylko. Natomiast ja będę odnosił się do Instagrama i Facebooka, ponieważ my w Polsce, jako jedyna polska organizacja, właśnie tam weryfikujemy te informacje. I od razu również chcę bardzo mocno podkreślić, że my nie moderujemy żadnych treści na mediach społecz- w mediach społecznościowych. Jedyne, co my robimy, to możemy oznaczać, flagować, etykietować te posty, które w jakiś sposób mogą wprowadzać w błąd. Natomiast nie mamy żadnego wpływu na to, jak będą ograniczane zasięgi tych postów czy kont, które je podają. Tym bardziej nie mamy wpływu na to, czy dana treść zostanie usunięta z platformy społecznościowej, czy nie. Odnosząc to do konkretnego przypadku, mieliśmy dosyć parę lat temu dosyć głośny, głośną sprawę z usunięciem profilu Konfederacji z profilów facebookowych, z profi-, po prostu z, z, z Facebooka. No i niestety nawet wczoraj Krzysztof Bosak odniósł się do, do zmian, które mają nastąpić na Facebooku i troszeczkę oskarżył fact-checkerów o to, że to, że to za sprawą fact-checkingu ten profil zniknął. No nic bardziej mylnego, nie, my nie mieliśmy na to wpływu. Co więcej, my nie możemy nawet oznaczać treści politycznych na Facebooku, bo Meta tak sobie zapisała zasady tego programu. Z tym oczywiście można się zgadzać lub nie, nawet w Demagogu też mamy różne dyskusje na ten temat. Ja jestem gdzieś tam zdania, że jednak polityków powinno się prostować i powinno się wskazywać, gdzie są te fakty i wtedy, kiedy się mylą, to informować społeczeństwo o tym, że się mylą. Natomiast Mark Zuckerberg podjął taką, a nie inną decyzję, szanujemy ją, okej, nie oznaczamy polityków, nie możemy ich oznaczać. Natomiast możemy oznaczać inne posty i dzięki tym oznaczeniom my po prostu dajemy dodatkową informację użytkownikom tych mediów społecznościowych na temat danego posta. Czyli jeżeli coś było z, z tym postem nie tak, to dajemy tą dodatkową informację w postaci linku do artykułu na naszej stronie i każdy może się z tym linkiem zapoznać, przeczytać, co tam mogło wprowadzać w błąd, jakie są fakty. Natomiast no, nie usuwamy tych postów, możemy tylko je w jakiś sposób oznaczać i, i dodawać taki dodatkowy kontekst. Więc nie ma tu żadnej cenzury, bo tak też odnosił się do tego Mark Zuckerberg, że fact-checkerzy stosowali jakąś cenzurę. No nie, bo cenzura, cenzurą jest usuwanie treści, a fact-checking jest dodawaniem treści, więc żadna cenzura tutaj tak naprawdę nie występuje w tym momencie.
Mhm. Czy na sąsiedniej platformie Elona Muska istnieje wolność słowa? No bo te słowa, które Mark Zuckerberg mówi, to są właściwie trochę tak, jakby to, tą wypowiedź napisał mu Elon Musk. Ja miałem takie wrażenie trochę. No i tutaj bym cię o, o opinię poprosił. Ja wiem, że fact-checkerzy nie lubią wygłaszać opinii, ale, ale jak, jak to odbierasz?
<laughs>
Czy, czy to naprawdę chodzi o wolność słowa i na ile to właśnie jest decyzja polityczna, żeby zbliżyć się do obecnej, znaczy przyszłej władzy w Stanach Zjednoczonych?
No, Meta mówi, że będzie robiła mniej fact-checkingu i więcej e, polityki, że wracają do korzeni. No i to moim zdaniem no rzeczywiście jest powrót do korzeni, tylko niestety w tą złą stronę, bo pewnie
Znaczy, gdybyśmy byli złośliwi, to powiedzielibyśmy, że korzenie Facebooka to ocenianie studentek na, na Facebooku.
<laughs> to aż tak daleko nie chciałem zachodzić. <laughs> Raczej miałem na myśli ten dwa tysiące piętnasty szesnasty rok, kiedy wybuchła wielka afera, afera Cambridge Analytica, w której okazało się, że po prostu dzięki Facebookowi różni aktorzy, także zewnętrzni, mieli bardzo duży wpływ na kształtowanie się opinii społecznej i wpływ na wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
I to właśnie po tamtych wydarzeniach w Stanach Zjednoczonych Meta również pod naciskami politycznymi, no bo nie ukrywajmy tego, postanowiła podjąć taki program niezależnej weryfikacji informacji. Teraz ten program chce zamykać w Stanach Zjednoczonych, czyli tak naprawdę wraca do tego stanu sprzed szesnastego roku, czyli takiej naprawdę bardzo ograniczonej moderacji. No i tutaj rzeczywiście widać dużo analogii do serwisu X, dawnego Twittera, którego właścicielem jest Elon Musk, gdzie ta, no właśnie, wolność słowa, bo ja się zastanawiam, czy to jest wolność słowa i gdzie są granice tej wolności słowa, ale gdzie na pewno ta moderacja przybiera bardzo liber, libera, liberalną formę, może nawet powiedziałbym libertariańską formę. Tam tak naprawdę na Xie można wrzucić w zasadzie wszystko, od egzekucji po prostu ludzi, przez dr- bardzo drastyczne filmiki z wypadków, po nawet pornografię. I pytanie, czy my w takim świecie bez żadnej moderacji chcemy żyć? Czy treści, które są dezinformujące i które mają realny wpływ na nasze życie, na nasze zdrowie, myślę tutaj przede wszystkim o fake newsach dotyczących całej działki medycznej, czy treści wprost wpływające na państwa demokratyczne i na procesy wyborcze powinny pojawiać się od tak na każdej platformie społecznościowej, w tym dwóch największych, czy jednych z największych tutaj Facebook i Meta? No moim zdaniem e, niekoniecznie. To znaczy, z drugiej strony też chcę, żeby to wybrzmiało, że ja nie czuję się w ogóle w kompetencjach, żeby wyrażać opinię na temat tego, gdzie powinna leżeć granica wolności słowa i, i cenzury, ale tak jak już wyjaśniłem, no oznaczanie postów, że coś z nimi jest nie tak, nie jest cenzurą, to jest dodawanie informacji i do tej pory to się bardzo dobrze sprawdzało na, na platformie Mety. Sama Meta przyznawała przecież, że, że te programy, że ten program, który wdrożyła, jest skuteczny. Meta podkreślała skuteczność tego ety- etykietowania, stwierdzając, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przed wyborami, między tam, tam był między, między lipcem a grudniem dokładnie dwa tysiące trzydziestego roku, ponad sześćdziesiąt osiem milionów treści, które były przeglądane w Unii Europejskiej na Facebooku i, i na Instagramie, miało etykiety weryfikujące fakty. To było przed wyborami do Parlamentu Europejskiego. I po umieszczeniu tej etykiety okazało się, że w poście tej etykiety okazało się, że dziewięćdziesiąt pięć procent osób nie klikało go, aby wyświetlić, więc jakby ta skuteczność była no, bardzo dobra. No oczywiście można byłoby odeprzeć to, to, ten, tą tezę argumentem, że być może nie wszystkie etykiety były właściwe, tak? Być może niektóre, w niektórych popełniono błąd. No ale tu też znowu mamy dane i, i znowu w najnowszym komunikacie Mety, to znaczy nie już nie w tak najnowszym, przepraszam, bo to już było jakiś czas temu, ale okazało się, że około tylko trzy przecinek piętnaście procent tych oznaczonych treści było błędnych. Czyli po prostu ludzie odwoływali się do oznaczenia tych treści, bo uważali, że dana etykieta nie spełnia swojej funkcji, fact-checkerzy popełnili błąd. No i okazało się, że tylko trzy procent było błędnych tych etykiet, więc jakby znowu to pokazuje skuteczność tego, tego pro-, programu, a trzeba przyznać, że w przypadku innych kategorii podobnych oznaczeń, ale nie związanych z fact-checkingiem, czyli tych oznaczeń, gdzie Meta sama sobie oznaczała te treści, Ten odsetek wynosił ponad sześćdziesiąt procent i tam wchodziły takie treści jak przemoc, czy nawoływanie do przemocy, czy jakieś graficzne elementy kontentowe związane z przemocą. Tam był hate speech, tam był, tam była adult nudity, czyli taka na-, nagość i, i takie aktywności se-, seksualne, czyli wszystkie te treści, które były, wykraczały poza regulamin Mety, więc wydaje się, że Meta pod naprawdę dosyć silnym naciskiem politycznym nagle zmieniła o sto osiemdziesiąt stopni swoje zdanie na temat programu fact-checkingowego, bo najpierw mówili, że jest skuteczny, teraz okazuje się, że według Marka Zuckerberga powinno się go w Stanach Zjednoczonych zamknąć.
Mhm. Czy przed chwilą jeszcze, jak nie zaczęliśmy rozmawiać, to widziałem taki filmik z kanału Naukowy Bełkot, który nagrał, że w związku z wynikiem wyborów w Stanach Zjednoczonych przestanie umieszczać informacje na temat źródeł naukowych w swoich filmach, a także rację w komentarzach będzie miał ten, kto będzie miał, zbierze najwięcej lajków i te opinie staną się faktami. To tak w ramach żartu, ale odchodząc na trochę szerszą perspektywę, też w ostatnich miesiącach my często odczuwamy, polskie media przez Facebooka były, mm, natrafiły na pewną, pewne utrudnienia, ponieważ na, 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 w linkach wrzuconych na, na Facebooka z wybranych mediów, właściwie w większości, ale mamy takie domysły, że to są media, które wcześniej były w programie dla mediów Facebooka, kiedy jeszcze Facebook wspierał rozwój redakcji w Polsce.
Mhm.
Nie mogą wyświetlać miniaturek, zdjęć z miniaturkami, więc wszystkie linki są tylko tekstowymi linkami, więc są mniej atrakcyjne dla osób, które mogłyby kliknąć w nie. No to trochę taki jeden z wycinków, przecież mieliśmy taką podobną sytuację w Australii już chyba kilka lat temu, gdzie po prostu media zostały wyłączone z Facebooka na, na okres negocjacji rządu z, z Facebookiem.
Tak.
No i to trochę pytanie, na ile postrzegacie wy jako fact-checkerzy, no bo środowisko mediów już od pewnego czasu się organizuje w tych sprawach, jakich, czy oczekiwalibyście jakichś zapisów prawnych albo regulacji tego, żeby jednak zmusić na poziomie, nie wiem, zakładam Unii Europejskiej, bo to chyba jest takie ciało, które lubi regulacje, szczególnie w, w nowych technologiach, tego, żeby te, ten fact-checking na przykład był obowiązkowy?
Mhm. No ja powiem więcej, już pewnego rodzaju regulacje są wprowadzane. Jest coś takiego jak Code of Practice, pod którym podpisały się największe platformy społecznościowe i tam jest taki zapis, który zobliguje media V-lopy, tak zwane big techy, do współpracy z fact-checkerami. Tylko też nie jest do końca określone, na czym ta współpraca mogła, miałaby polegać. No my bardzo liczymy na Unię Europejską i na postawienie takiej granicy właśnie mediom społecznościowym, bo one mają naprawdę ogromny wpływ na to, w jaki sposób my konsumujemy treści, w jaki sposób wyrabiamy sobie opinie. Jeżeli zwykli obywatele nie będą mieli dostępu do rzetelnych informacji, a niestety, powiedzmy to sobie wprost, algorytmy mediów społecznościowych napędzane są fejkami, ponieważ emocje również sprzyjają fejkom, a emocje sprzyjają temu, żebyśmy zostawali na tych platformach jak najdłużej, a o to chodzi właśnie platformom społecznościowym, no to możemy mieć problem nawet w nadchodzących wyborach prezydenckich w najbliższym czasie. Do tego oczywiście otwierają się kolejne drzwi, jeżeli Meta chciałaby na przykład pójść dalej i zlikwidować ten program wszędzie, to otwierają się kolejne drzwi również do ingerencji zewnętrznej, czyli aktorów zewnętrznych, które, którzy na pewno mają ogromny interes w tym, żeby chociażby siać panikę i, i chaos informacyjny w kontekście procesów wyborczych. To już mieliśmy z tym przykłady w ostatnich latach w Europie i na całym świecie tak naprawdę. Nawet ta Cambridge Analytica była bardzo mocno z tym związana, to w ogóle też tak szybko powiem, że bardzo mało się mówi o wielu państwach, mówi się tylko, jeśli, jeśli mówi się już w ogóle o Cambridge Analytice, jeszcze się mówi, to mówi się tylko w kontekście Stanów Zjednoczonych, a bardzo mało się mówi o państwach na przykład globalnego południa, czy państwach dużo mniejszych, jak nie wiem, Nikaragua, gdzie ten wpływ poprzez Facebooka na procesy wyborcze był dużo, dużo większy niż w Stanach Zjednoczonych, więc, e, więc również mogą ucierpieć na tym państwa mniejsze nawet niż Polska, e, ale Polska również. No i my liczymy na to, że rzeczywiście Unia Europejska w ramach Digital Service Act, ale też innymi być może uchwałami, ustawami będzie mogła w jakiś sposób zmusić platformy społecznościowe albo przynajmniej zobligować je do przestrzegania europejskiego prawa, no bo nie mamy wpływu na to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, ale ten rynek w Europie możemy sobie regulować. No chciałbym też, żeby poszczególne państwa również wzięły odpowiedzialność za to i regulatorzy w poszczególnych państwach. No niestety jest to bardzo trudne. Dzisiaj lub wczoraj widziałem, że francuskie M S Z wydało oświadczenie w tej sprawie, ale nadal nie doczekaliśmy się na przykład oświadczenia ze strony polskiej. Myślę, że bardzo ważne by było, żeby Ministerstwo Cyfryzacji lub Ministerstwo Spraw Zagranicznych w Polsce ustosunkowało się do tych zmian, które wprowadza Meta w Stanach Zjednoczonych, bo tak jak mówię, one tak naprawdę niedługo mogą przyjść tutaj do nas, do Europy, do Polski. I fajnie by było, jakbyśmy byli na to e, przygotowani, żebyśmy nie uczyli się znowu na błędach, tak jak to było przy nawet powstawaniu internetu, a potem mediów społecznościowych, a, a teraz A I, tylko żebyśmy właśnie już wiedzieli, co zrobić, jak Meta, Google, TikTok czy inne media społecznościowe zaczną wycofywać się z zobowiązań, do których do tej pory się, pod którymi do tej pory się chciały podpisywać. No a niestety jest duże zagrożenie tego, że zaczną się z tego wycofywać, bo muszę to też przyznać, że program Mety był jedynym takim programem, który stworzyły Big Techy, który mogę ocenić jako skuteczny i który mogę ocenić jako ten, który ma sens w przeciwdziałaniu dezinformacji. Inne media społecznościowe, inne platformy społecznościowe podchodzą do tego w trochę inny sposób. Nie chcę mówić, że w gorszy, tak, ale w inny. Stawiają nacisk na inne elementy, ale myślę, że mogłyby się wzorować na tym programie Mety i to widać, że niektóre to robią, bo TikTok wdrożył coś podobnego. No ale jeżeli lider, powiedzmy, tych zmian w zwalczaniu dezinformacji na swoich platformach się z tego wycofuje, no to teraz pytanie, jak zachowają się inne media społecznościowe.
Marcel Kiełtyka, Demagog, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląska opinia kropka p l ukośnik klub. Do usłyszenia.